A dziś zapraszam Was na wyjątkowy strój dnia. Będzie to film specjalny ze względu na jego datę oraz przesłanie.
Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Miej styl supermodny, supermodny, masz styl supermodny.
A jaki dzisiaj mamy dzień? Oczywiście dzisiaj jest trzydziestego pierwszego maja, a trzydziestego pierwszego maja obchodzimy Światowy Dzień bez Papierosa. Światowy Dzień bez Papierosa został ustanowiony przez Światową Organizację Zdrowia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku i ma przypominać nam o szkodliwości palenia papierosów. Ja sama nie palę papierosów i nigdy nie paliłam, natomiast mam wielu znajomych i przyjaciół, którzy zmagają się z tym ciężkim do rzucenia nałogiem i dlatego postanowiłam wesprzeć akcję Fajka na bok. Fajka na bok jest fanpage'em na Facebooku zrzeszającym osoby, które chcą rzucić palenie, które się zmagają z tym nałogiem. Jest to również miejsce wspólnej motywacji, miejsce wsparcia oraz pokazywania korzyści z niepalenia. Partnerem akcji jest marka NiQutin. No i dzisiaj, trzydziestego pierwszego maja, to jest najlepszy dzień, abym powiedziała głośno i wyraźnie: fajka na bok. Zdrowotne aspekty palenia papierosów wszyscy znamy, więc ja postanowiłam podejść do palaczy w mój typowy dla mnie modowy sposób. No oczywiście u Radzki nie mogło być inaczej. No i statystyczny palacz w Polsce wypala miesięcznie papierosów na kwotę około trzystu sześćdziesięciu złotych. Innymi słowy, przepala miesięcznie cały mój outfit, jaki mam dzisiaj na sobie. A na sobie dzisiaj mam bluzkę, e, która kosztowała około osiemdziesiąt złotych. E, Spódnicę, bluzka jest z ROMWE, spódnica jest z New Looka, ona kosztowała dziewięćdziesiąt złotych. Do tego nowe sandałki ze Stradivariusa, one są piękne z takimi małymi kryształkami, przepięknie mienią się w słońcu i sandałki kosztowały sto dwadzieścia złotych. Do tego złota torebunia z sową, to jest torebka z Orsaya i ona kosztowała trzydzieści złotych. A jeszcze do tego okulary moje kocie brylowe, które kosztowały czterdzieści złotych. Czyli mój cały outfit od stóp do głów kosztował około trzysta sześćdziesiąt złotych, czyli tyle, ile miesięcznie wydawałabym na papierosy, gdybym paliła. A ponieważ jestem wolna od nałogu, to mogę sobie co miesiąc kupić cały outfit od stóp do głów. Jeżeli jeszcze myślę o tym, ile ten nałóg nas kosztuje, to oczywiście odzywa się we mnie moja wewnętrzna fanka gazet modowych, miesięczników, dlatego że już za jedną paczkę papierosów możemy kupić sobie na przykład nowy Harper's Bazaar albo nowy Twój Styl, czyli polskie gazety z wyższej półki. A jeżeli przeoszczędzimy na trzech paczkach papierosów, a czasami, słuchajcie, palacze palą tyle w ciągu jednego dnia, ym, no to wtedy możemy sobie kupić nawet amerykańskiego albo brytyjskiego Vogue'a. Także ten nałóg się nie opłaca. Co więcej, często mi zadajecie, y, w wiadomościach albo w komentarzach pytania, skąd ja biorę pieniążki na nowe rzeczy, a może właśnie stąd, dlatego, że po prostu nie palę, jestem wolna od nałogu i mam miesięcznie trzysta sześćdziesiąt złotych więcej do wydania na przyjemności.
Podsumowując, bo rozgadałam się jak zwykle, mam nadzieję, że Wy nie palicie papierosów, a jeżeli palicie i ten nałóg Wam przeszkadza, to może dzisiaj, trzydziestego pierwszego maja, w Światowy Dzień bez Papierosa, podejmiecie tą decyzję o rzuceniu palenia. Zachęcam Was oczywiście do wejścia na fanpage akcji Fajka na bok. Link do fanpage'a będzie w opisie pod tym filmem jak zwykle. No i dzięki, że ze mną byliście. Ja trzymam kciuki za wszystkie osoby, które będą chciały wyjść z tego nałogu. No i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!